Papryka dla mnie jest za gruba. We mnie się nie mieści. Ile godzin wcześniej gotowany był makaron?
Sporo.
Wczoraj? Wieczorem?
Oj nie, nie. Na pewno.
Dzisiaj rano?
Nie, z 3 dni temu.
Oj, tego lepiej trzeba było nie mówić.
Pan jest szefem kuchni?
Tak.
Herbata or kawa?
Niko.
Dzień dobry.
Oj, dzień dobry.
Dzień dobry, zapraszamy. Uznaliśmy, że tutaj powitanie naszej koleżanki, jeśli chodzi o dzień dobry, zapraszamy.
Absurd, to jest chore.
Nie jest szkodliwe.
Niech pan pokaże mi jajka.
Ale jajka surowe czy gotowane?
A coś do picia może dla mnie?
Co pani sobie życzy?
No tak ogólnie już chyba nic. Jak pan jeszcze powie raz takim tonem, to stąd wyjdę.
Mariola, herbaty!
No to chyba...
No ja chyba też nie. Szybko! Bo zaraz woda będzie, bo świruje kobieta.